Halo? Mówi tata Świnka. Telefon jest uszkodzony. Słyszysz? Nic nie można zrozumieć.
Witam was, jestem w Stegnie na plaży.
Ile zapłaciliśmy? Tak dużo, że mnie w podstawówce nawet takich liczb nie uczyli.
Jakim cudem, jak ty nawet nie potrafisz policzyć, ile kół jest w samochodzie?
To był monsieur Osiołek. Mówił po francusku.
O! Nigdy nie przypuszczałem.
Mamusiu, co ci powiedział pan Osiołek? Zapytał, czy Delfina Osiołek może do nas przyjechać.
Stary, to jest dom dziecka.
Bonjour to dzień dobry po francusku.
Co?
Nie podoba mi się to, że wspiera takie organizacje jak LGBT.
Świnka Peppa
W wojnie hybrydowej biorą udział nie tylko my dorośli, ale i nasze dzieci, a ta Peppa zachęca ich do LGBT.
Jesteśmy zgubieni.
Wielkie nieba! Delfina ma taką ogromną walizę?
Tak, delfina. Delfina.
Ale to jest stara baba, ona ma ze 150 lat!
Takie najlepsze, zmarszczone rodzyny!
Dobrze, nauczyłam się kilku nowych słów po angielsku.
YouTube.
Prostaker. Frytki. Szczoteczki do zębów.